Mazowiecki Szpital Wojewódzki Drewnica to bardzo nowoczesna placówka. Na dwunastohektarowej działce powstał budynek o powierzchni dwudziestu dwóch tysięcy metrów. Sześć lat temu został oddany do użytku i gwarantuje pacjentom znakomite warunki. Materiały, którymi wykończony jest szpital, są trwałe, estetyczne. Tak samo na zewnątrz jest tutaj farma fotowoltaiczna na sześćset pięćdziesiąt kilowatów, która zapewnia energię elektryczną. Mamy pompy ciepła, mamy szereg nowoczesnych rozwiązań, które też powodują obniżenie kosztów funkcjonowania takiej placówki. Dzięki temu nasz szpital też pewnie jako jeden z nielicznych jest po stronie dochodów na plusie. Także koszty są niskie, a warunki dla pacjentów są bardzo dobre. W Mazowieckim Szpitalu Wojewódzkim Drewnica mamy przygotowane dwieście osiemdziesiąt łóżek dla pacjentów stacjonarnych, zorganizowanych na ośmiu oddziałach stacjonarnych. Dodatkowo jest też oddział dzienny dla dwudziestu pięciu pacjentów. Na dwunastohektarowej działce jest piękny ogród, który służy rehabilitacji pacjentów, jest altana, siłownia plenerowa, są boiska sportowe oraz ogród sensoryczny, który też jest, myślę, wyjątkowym miejscem, jeżeli chodzi o szpitale psychiatryczne w Polsce. Szpital to przede wszystkim personel, który leczy ludzi, lekarze, pielęgniarki, terapeuci, psychologowie. Te osoby odpowiadają za to, żeby przywrócić naszych pacjentów do zdrowia, wyprowadzić ich z kryzysu psychicznego i tym personelem właśnie najbardziej się szczycimy. Jesteśmy dumni z tego, że mamy wspaniałych ludzi. Wszystko to powoduje, że pacjenci w naszej placówce są świetnie zaopiekowani. Dochodzą szybciej do zdrowia, mniej uskarżają się na te warunki bytowe, mają większy komfort, większe sale z mniejszą ilością łóżek, szerokie korytarze. Komfort zarówno zimą, bo ogrzewanie i temperatura jest odpowiednia, jak i latem, gdzie sale są schładzane. Ogrzewanie jest podłogowe, także pełen komfort dla pacjentów, co powoduje, że szybciej wracają do zdrowia. To jest szpital najnowocześniejszy w Polsce, to można śmiało powiedzieć. Dlatego wszyscy, którzy budują czy remontują szpitale psychiatryczne, przyjeżdżają tutaj wzorować się na tych rozwiązaniach z Drewnicy. Projekt szpitala powstał aż w dwa tysiące siódmym roku. Był on szeroko konsultowany z personelem, żebyśmy Stworzyli takie warunki, które i dla personelu, ale przede wszystkim dla pacjentów są dobre. On, szpital został zaprojektowany od podstaw, wybudowany od zera, z myślą o pacjencie. Możemy być dumni z tego szpitala, z tego też, w jaki sposób jest zarządzany, z tego, w jaki sposób personel tutaj pracuje. Przywracamy ludzi do zdrowia z bardzo trudnych sytuacji, z głębokich kryzysów psychicznych, z chorób psychicznych. Dzięki temu mogą wrócić do rzeczywistości i normalnie funkcjonować w świecie, w pracy, w rodzinach.